Cześć kochani, zapraszam Was na haul lumpeksowy. Dzisiaj są rzeczy same po sześć złotych i w większości to spódnice. Także zaczynamy. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest jedyny sweterek właśnie, który wyhaczyłam w bardzo fajnym kolorze. To jest taki jasny niebieski. Mamy tutaj taki wzór na rękawach, jak widzicie, rękaw jest taki szerszy, z króciutkim takim ściągaczem, pół okrągło pod szyją. No wiadomo, wersja nie letnia, tylko zimowa, tak? Bo tak jak mówiłam, o tej porze roku mamy tu dużo rzeczy zimowych. Podoba mi się ten wzór z przodu, ale powiem tak, nie wzięłam okularów i tak składu nie doczytałam, no bo nie widziałam. Ale powiem tak, oszukali mnie, <laughs> bo zobaczcie, ten sweterek ma takie fajne włoski, więc uważałam, że tu wełna, prawda, moher, a tu moheru jest chyba, jak w domu przeczytałam, osiem procent, a reszta to jest akryl i same badziewie. Ale sweterek w sumie nie jest zniszczony, zobaczymy, jak on tam się będzie nosił, czy zostanie, czy nie, zresztą przymierzymy wszystko. A czy tu mamy jakąś cenę? Jest cena. A, ogólnie to jest sweterek z H and M-u, rozmiar X S i cena wyjściowa to było dwadzieścia pięć złotych. Następna rzecz to może kojarzycie, bo nawet teraz na wyprzedażach były takie sukienki z H and M-u. To jest taki grafitowy kolor, ona jest pół na pół, akryl i wiskoza. Widzicie taki splot lekko przezroczysty, kołnierzyk przy szyi i to jest ta sukienka w rozmiarze S. Cena jej wyjściowa to było dwadzieścia pięć złotych. Ona ma tutaj jeszcze takie krótkie rozporeczki. To nie wiem, ktoś kupił i od razu mu nie pasowała, wyrzucił. Mamy następną spódnicę teraz, bo teraz chyba będą same spódnice już. Ona, zobaczcie, jest za, na zakładkę z jakiejś firmy zupełnie, zupełnie, zupełnie nieznanej. Proszę bardzo. trzydzieści cztery rozmiar, ale to się nie sugerujcie tym, bo ona jest na zakładkę, także można to wyregulować bez problemu. Fajnie, bo dużo materiału ma, więc myślę, że się będzie fajnie układała. I zobaczcie, bardzo ładny wzór, podoba mi się, taki dość delikatny, na granatowym tle. Mamy takie kwiatuszki biało-czerwone, bardzo ładnie wyglądają. Tą spódnicę wzięłam dla córki, ale powiem Wam szczerze, tak po dłuższym zastanowieniu, bo to są jej kolory ogólnie. To jest spódnica też wyjściowo z H and M-u, rozmiar trzydzieści cztery. Tu mamy liocel, czyli fajny skład i wiskozę, ale ona tak plażowo strasznie wygląda. Tak później stwierdziłam, że to taka plażówka typowa. Fakt, że jest taka naprawdę przyjemna w tym dotyku, czuć, że tutaj jest ten liocel.
I tak na wyjście gdzieś, to nie wiem, to raczej słabo. Mi się wydaje, że raczej tylko gdzieś na plażę. Kolejna rzecz to jest spódnica w kolorze bliżej nieokreślonym. Bym powiedziała taka pasiasta, prawda? Widać to?
Mhm, tak, tak.
Ja najpierw myślałam, że ona gdzieś ktoś powiesił, bo widziałam taki jeden pas, mówię, i coś na słońcu odbarwiło, ale zaczęłam się przyglądać, ona jest po całości taka, także nic tu się złego nie wydarzyło. A, i do tej spódnicy, słuchajcie, jest taki sznureczek. On był tak przewieszony, ja myślałam, że on jest tak na stałe, ale na szczęście nie, bo ten sznurek nie jest tu do niczego potrzebny. Także on tu odpada stąd, na pewno nie będzie noszony z tym sznurkiem. Ona jest dość długa z tego co widać i słuchajcie, ma taką podszewkę, nie wiem, chyba do kolana gdzieś będzie. Gumeczka i tu też jest fajny skład, firmy nie znam, bo nie ma tu żadnej metki. Cena wyjściowa dwadzieścia jeden złotych i tu jest dziewięćdziesiąt pięć procent wiskozy i reszta to elastan, także fajna, chłodna. I też fajnie tak dużo materiału w niej właśnie jest. I słuchajcie, taka spódniczka. Ja ją tak, jak to się mówi, namacanego wzięłam, bo materiał jest fajny. Tak liczyłam, że tu coś jest z wełną i tak dalej. Nie, nie, błąd. Żadnej wełny tu nie ma. To jest poliester, słuchajcie, Veromoda, o, na wszywce mamy. Veromoda i to jest poliester. Chyba, ja, że ja źle przeczytałam, bo tu mamy też podszewkę. Także spódnica jest na podszewce. Ogólnie zobaczcie, że jest ciekawa. Prawda? Mamy suwak przez całą długość i kieszonka jedna. No i ten czarny ład, ładnie wygląda, ładnie wy, wyprofilowana, także zobaczymy, jak wygląda na mnie, ale mi się wydaje, że spoko. I nie jest taka krótka. Przede wszystkim to jest ważne, że nie jest krótka. I słuchajcie, ten skład, no to jest siedemdziesiąt parę poliestru, reszta to wiskoza. No także, ale no co by nie było, no na lato to ona się nie kwalifikuje, bo ona jest za gruba. W związku z tym sama w sobie jest taka mięsista i ta podszewka, ale ładna. Przymierzamy. Słuchajcie, spódnica pierwsza czarna z tą kieszonką. W sumie ona jest dobra, ale liczyłam, że będzie jednak trochę dłuższa. Także nie wiem, czy u mnie ona się sprawdzi. Kształt jest fajny, tu dopasowanie fajne, spoko, ale ja bym chciała, żeby ona była o taka. Jeszcze te kilka centymetrów dłuższa. Ale ładnie się prezentuje według mnie. Fajnie tak wygląda w niej sylwetka. Prawda?
Mhm.
Tak dość ciekawie. Nie jest jakaś taka, że tak powiem.
Ale no jest krótka, ale nie jest tak mega, mega, nie?
Mhm. Spoko. Ładna, przyjemna. W ogóle ten materiał nie zniszczony. Żadnego skulkowania, niczego. Ja to miałam wrażenie, że ogólnie ktoś to kupił i odwiesił, bo oddał, bo go to nie interesowało. Według mnie tak. I ten rozsuwak się rozsuwa od góry do dołu.
Mhm.
Nie ma innego tutaj zapięcia, tylko ten suwak.
Teraz ta pasiasta różowa spódnica, słuchajcie, gumeczka. Fajnie w talii. Mamy, ewentualnie można sobie skorzystać z tych dwóch szlufek, żeby jakiś pasek biały założyć, tak? Yy, długość też spoko. Odpowiada mi dużo materiału, fajnie to, że tak powiem, jest chłodno w takiej spódnicy. I tutaj mamy tą podszewkę. W związku z tym, że tak więcej tego materiału jest, to ja mam przynajmniej wrażenie, bo tak jak patrzę w lustro, to nie widzę tego odcięcia pod tą spódnicą, tej podszewki, bo jak tak widać jest, często są takie tiulowe te spódnice i mamy dotąd podszewkę, a dalej jest spódnica, to według mnie to słabo wygląda tanio. Tak spoko. I fajna właśnie, no bo ona jest wiskozowa, więc spoko będzie chłodno w niej. Super, bardzo fajna. Yy, przymierzyłam tą spódnicę dla córki. Nie ma jej teraz w domu, bo by ona przymierzyła. I tak jak mówię, taka typowa chusta zawiązana, prawda?
Tak.
Więc mi się wydaje, że tak, żeby, nie wiem, tak nie wygląda, żeby w niej tak jakoś się ubrać i jakoś tak, nie wiem, iść na miasto, nie pasuje mi. To taka typ-, typowa plażówka, no nie?
Typowe.
Typowa, nic innego.
No ale i takie potrzebne.
Fajnie taka zakładka. Spoko, tu to marszczenie fajnie wygląda ogólnie i kolorystyka jest ładna, też mi się podoba. No ale no mówię, to tak typowo plażowo, nic więcej.
Tak.
Ona ma podszewkę? Nie, ta nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie wiem, czy Wam wspominałam, ta spódnica jest poliestrowa, sto procent poliester. Zobaczcie, tak fajnie, ma dużo materiału, bardzo ładna jest. Super, bardzo mi się podoba. Wiązać można sobie z tej strony, można sobie obwiązać, zawiązać z tyłu. Fajnie to wygląda. I ten granat z tymi kwiatuszkami wygląda bardzo fajnie. Tutaj widać, o właśnie, ciekawe, czy to będzie się tak odwijać, tak jak tu w tej chwili, czy jak się to wyprasuje, to będzie spoko, bo jest opcja, że ktoś to, że tak powiem, może zrezygnować z tej spódnicy, bo ona się tak właśnie wywija, że widać tutaj drugą, tą część spodnią.
Mhm.
No zobaczymy, jak się wypierze i wyprasuje.
No powiem, szansa jest, że się może wywijać, tak.
No może się wywijać, no nie? I ona taki tutaj ma ogonek lekko w tym miejscu, prawda?
Ja.
Znaczy to w niczym nie przeszkadza ten ogonek, ale to, że się wywija, no to jakby było słabe. No ale dowiemy się dopiero, jak ją wypiorę i wyprasuję. Ale tak ogólnie wizualnie jest ła-, bardzo ładna. A to wiadomo, taki luzak do śmigania sobie na co dzień. Prosta, no jak ktoś ma ochotę, można założyć pasek. Tutaj mamy te rozporeczki, fajne, nie za długie, a coś tam się dzieje. Ten kołnierzyk, tu to wycięcie szpic też fajnie wygląda. Ja ogólnie chciałam ją kupić na wyprzedażach, ale nigdzie jej nie było. Więc zobaczcie, sześć złotych i mam.
<laughs> Był jeszcze taki stary pasek skórzany, taki jak mój tatuś nosił.
I co?
I nie wzięłam go.
O matko.
Ale był taki malutki, że był dla mnie dobry. Tutaj to nie był męski.
No i czemu nie? I czemu go nie wziąłeś?
No nie wiem, zastanawiałam się, czy go brać, czy nie brać. Ale fajne, wiecie, skóra taka gruba.
Wyta i wytarty?
Tak, i wytarty, tak.
Ale to można...
A wcale tutaj na tych zapięciach nie był tak jakoś mocno zniszczony, no nie?
Aha, nie, nie, nie. Może tak specjalnie postarzany jakiś.
Może, ale przede wszystkim to właśnie, że ta skóra taka gruba. Teraz nie ma takich już pasków.
Mhm. Ja mam ten pasek też taki postarzany, tylko nie jest taki gruby, nie?
Mhm. Mhm.
No okej.
I ostatnia rzecz to ten sweterek. Uważam, że jest naprawdę ładny. Zobaczcie, tak wygląda. Nawet ten jego skład taki nie najlepszy rekompensuje ten kolor. Według mnie jest bardzo ciekawy kolor. Ładny, niezniszczony według mnie. Znaczy się ten kolor fajny. Zobaczcie, nawet pasuje do tej spódnicy, spokojnie wygląda. Także można sobie połączyć. Nie, nie, super. Podoba mi się to. I to nie jest takie, ten półgolf nie jest taki wysoki i nie jest taki ścisły jak sam raz. To co, kończymy. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na następny filmik. Cześć!